Dobry 13 czerwca, dzisiaj na cztery ręce zadziałamy. W tej paczuszce są nawozy, ale takie, których wcześniej nie widziałam w sprzedaży ogólnej. I nie wiem, jak to wygląda, czy to zadziała, ale ładne było opakowanie. Aha, co my tu mamy? A, jakie pudełeczka. A, ten znamy, ten to wiadomo. Tyle, że jest to do uniwersalny nawóz. A jaki ten skład NPK miał? Jakiś niewielki z tego. A, jest faktycznie taki niewielki skład. 3 azotu, 2. Aj, dobra, to jest nieważne. No i właśnie teraz dalej. O tym chciałam powiedzieć. To absolutnie nie reklamuję, bo nie wiem. Tylko wygrzebałam. Bujne kwiaty. I w internecie niestety nie było składu NPK podanego. Dobra, na róże i skład mamy 15 azotu, potasu 25, a fosforu nie widzę. Jest 15 również. Dobra, kolejne, co tam mamy, odstawiaj na bok. Co mamy dalej?
No, chyba wyleciało.
O, wyleciało. No to pokażemy przy okazji, zobaczmy. Taki proszek. I to jest do zwiększenia ilości pąku. Tak, i NPK ten skład tu trzymaj, mamy. Tylko wyostrzę. Co tu jest na górze? 10 azot, 30 potas, 19 fosfor. Odwrotnie, 19 potas, a 30 fosfor. Dobra, kolejne. To, co to było, bo nie nagrałam.
Nie, to chyba to było?
To było, tak?
Nie, to było.
A i tutaj właśnie. Trzymaj to. Dorodne pomidory i papryka. Taki jest skład widoczny. 18, 18, 18. Dobra, kolejne. Tu najpierw rośliny balkonowe i rabatowe i skład 15, 20, 25. Dobrze, co tam dalej? Fajne opakowania, takie o, super. Ładniusie. I to było z jakiegoś kanału, gdzie eko, żeby pszczół nie zniszczyć, coś tam takiego. Rośliny balkonowe i rabatowe, to chyba już widzieliśmy. A dwa razy. Zobaczmy.
Tak.
No, to muszę sprawdzić, o co tu biega. I dobra, i co dalej mamy? Haha, jakiś... No, to jest taka nagietek, wiadomo. Czarnuszka damasceńska. Czy to jest ta czarnuszka, którą się na pieczywo sypie? Nie wiem. Malaga. Jeszcze wysieję. Melon.
I jakieś śmieszne rękawiczki. Nie te. Aha, taki nylon. Dobra, i teraz... A teraz. Kolejne uzupełnienie. Nie wiem, czy jeszcze na ten rok do wysiewu się kwalifikuje. Spróbuję. A przynajmniej będzie to już na przyszły rok.
Aha.
Od sprzedawcy, od którego kupowałam. I mamy tutaj... No ale wyciągam. Arbuziki, hurra! I mamy tak odmianę. Mini Blue Hybrido. Odwróć tył. Tak i tak. Tak, kolejna odmiana. Co tu mamy?
Też Złotowolicy.
Złotowolicy i tył. Ok, następna odmiana. No, a tej firmy to Anguria Crimson Sweet. Ogólnie dostępny, ale od tego sprzedawcy nie widziałam wcześniej. I kolejna. A, tu jest ciekawostka. Sałata łodygowa Karola. Nie mam pojęcia, jak to wygląda. Ok, i co jeszcze? A, no i tutaj taka mieszanka. Ciekawe, czy to są tylko te nasze krajowe w tym, czy jeszcze się znajdą inne odmiany. I kolejna paczuszka. Też uzupełniamy. Wysieję, myślę, że jednak nawet w donicy, jak znalazłam, wiecie Państwo, na kanale człowieka, który tylko dwa filmiki o arbuzach wrzucił. I tam miał w skrzyniach posadzone. I jeszcze miał jakie owoce dorodne. A pokaż przód, len wielokwiatowy, czerwony. Okej, tak, poczekaj. Następne.
No.
Aha, i tu jest luzem, ale wyciągamy. I mamy tak. Aha, myślałam, że to będzie w oryginalnym opakowaniu. Arbuz Striped Klondike. Nie ruszaj. Nie ruszaj, bo muszę wyostrzyć. Blue Ribbon. I jestem ciekawa, bo kupiłam wcześniej arbuza w oryginalnym opakowaniu z napisem samo Klondike. Czy to będzie to samo? To się okaże. Czy to jest jeszcze coś innego. No nic, dalej. Kolejne. Marko, to ty żeś polecił mi. Linka dałeś. I złotowolicy. Tak, takie. Zobaczymy. I dalej. I co tu jest jeszcze? Melon, melon, emir. Drobniutkie pesteczki. Dalej.
I arbuz Marco Jubile, ty go masz chyba. I nie wiem, czy to ten ma u ciebie te nietypowe liście, takie troszkę jubile. Pięknie. I coś jeszcze tam było? A i jeszcze mamy len kwitnący na niebiesko. Len trwały, blue safir. Jakie drobne ma nasionka. Tak, pięknie. To wszystko? I tak już sprawdziłam wiadomości, zaszła pomyłka, bo dostałam dwa razy to. Zamiast jednego z tych miało przyjechać na ogórka, kabaczka, dynię. I na tym mi zależało bardzo, bo chciałam również arbuzy tym podlewać. No szkoda. Myślę, że napiszę do sprzedawcy. Tak, a jeszcze ten florowit chciałam pokazać, ten co tu było. Skład, tak, azot 3, potas 2,4. <laughs> Czy ja jestem już oślepłam? No sobie przeczytać proszę. Niewielkie parametry, ale chyba nie zawsze trzeba wielkie kupować. I jedziemy jeszcze raz. No, powiem tak, bardzo podobają mi się opakowania. Wysiejemy. Wysiejemy. Tak. I to są te arbuziki, które nie zostały posadzone jeszcze. I między innymi tutaj, proszę, śnieżok. Ma listek zdrowy. Może coś będzie z tej odmiany. Jednak, może będzie jedna. No, na razie.